Cześć, z tej strony Mikołaj Myśliwiec. Czy można podgrzewać daną substancję jednocześnie nie zwiększając jej temperatury? To jest pytanie do Ciebie. W wentylacji czy klimatyzacji często spotykamy się z takimi terminami jak ciepło jawne, ciepło utajone czy entalpia. Co to właściwie jest i po co mam to wiedzieć jako inżynier H V A C? O tym będę mówił dzisiaj. Zapraszam. Odpowiadając na pytanie z początku, czy można podgrzewać daną substancję jednocześnie nie zwiększając jej temperatury? Tak, można. W jakiej sytuacji? Chociażby wtedy, kiedy dana substancja zmienia fazę. Weźmy pod lupę wodę. Załóżmy, że nalałem wody do czajnika elektrycznego, klikam i grzeję. Temperatura wody rośnie. Gdy dochodzi do stu stopni, woda zaczyna wrzeć, ale nie zmienia swojej fazy z ciekłej na gazową po osiągnięciu stu stopni od tak. W tym momencie wzrost temperatury zatrzymuje się na tych stu stopniach. I teraz potrzeba bardzo dużej ilości ciepła, aby woda zmieniła swoją fazę z ciekłej na gazową, przy czym temperatura nie zmieni się ani o ułamek stopnia. Dopiero kiedy cała woda odparuje, zamieni się w gaz, nastąpi dalsze dostarczanie ciepła spowoduje dalszy wzrost temperatury. Czemu tak się dzieje? Ponieważ takie są prawa fizyki. Woda, jak i każda inna substancja, posiada pewne charakterystyczne wielkości, w tym ciepło właściwe czy ciepło parowania łamane na skraplania. Ciepło właściwe mówi o tym, ile ciepła muszę dostarczyć do jednego kilograma substancji, aby podgrzać ten kilogram o jeden stopień Kelwina. Ciepło parowania mówi o tym, ile ciepła muszę dostarczyć do jednego kilograma substancji, aby ten kilogram zmienił fazę, zmienił stan skupienia z, ciepło, z ciekłego na gazowy. I zobacz, jak olbrzymia ilość ciepła jest potrzebna, aby jedynie odparować wodę. Dlatego też mm, podgrzeję czajnik pełen wody do stu stopni w dwie trzy minuty, ale aby odparować całą wodę, potrzebuję pewnie około pół godziny. I teraz ciepło jawne, ciepło utajone. Ciepło jawne to takie, które po dostarczeniu bądź odebraniu objawi się w postaci zmiany temperatury. Ciepło utajone to takie, które po dostarczeniu bądź odebraniu nie objawi się w postaci zmiany temperatury, a jedynie zmiany fazy. Dlatego mówimy utajone, ponieważ go nie czuć. I teraz w odniesieniu do powietrza, bo to właśnie w tym kontekście często używamy sformułowań ciepło jawne, ciepło utajone. Powietrze jest mieszaniną różnych gazów, tlenu, azotu, ale też pary wodnej właśnie. Para wodna raz do powietrza odparowuje, raz się wykrapla. I to właśnie dlatego zawartość pary wodnej w powietrzu nazywamy ciepłem utajonym.
A będąc precyzyjnym, ciepło utajone zawiera się w parze wodnej znajdującej się w powietrzu. Bo para wodna zawarta w powietrzu musiała wcześniej odparować, czyli pobrać ciepło. I teraz to ciepło zakumulowane w parze wodnej znajduje się w powietrzu. Nie czuć go, ale ono tam jest. Terminy ciepło jawne, ciepło utajone są nierozerwalnie związane z pojęciem entalpii. Czym jest entalpia? Entalpia to zawartość ciepła, czyli w pewnym uproszczeniu, a w odniesieniu do powietrza to uproszczenie w zupełności wystarcza, entalpia to suma ciepła jawnego i ciepła utajonego. I to wszystko. Od początku na ekranie widzisz wykres Molliera i nie bez powodu. Chcę pokazać Ci, gdzie na wykresie znajdziesz ciepło jawne, a gdzie ciepło utajone. Tak jak powiedziałem na początku, ciepło jawne objawia się w postaci temperatury, zatem na wykresie będzie to oś pionowa. Ciepło utajone to zawartość wilgoci, a więc oś pozioma. Biorąc mój przykładowy stan powietrza z poprzedniego nagrania, mogę określić entalpię powietrza. I teraz, zmieniając zawartość ciepła jawnego i ciepła utajonego, zmieniam również entalpię. Dlaczego posługuję się w pracy pojęciem entalpii? Bo powinienem. W wentylacji czy klimatyzacji, szczególnie podczas schładzania powietrza, muszę brać pod uwagę całe ciepło, które jest do odprowadzenia. Dzisiaj to wszystko odnośnie tematyki ciepła jawnego, ciepła utajonego czy entalpii. Jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, zasubskrybuj kanał, zapraszam Cię do tego. Kliknij dzwoneczek. Nie wiem, kiedy następny materiał się pojawi, a dostaniesz powiadomienie. Dodatkowo, jeśli materiał Ci się podobał, kliknij proszę kciuk w górę, to na pewno zmotywuje mnie do tworzenia, do produkowania kolejnych poradników. Do zobaczenia!